Jak przystało na uczennicę Kazimierza Twardowskiego, miała umiejętność jasnego i rzeczowego wyrażania myśli oraz gruntownego uzasadniania poglądów. Miała też niezwykły zmysł analityczny, który wykorzystywała zarówno we własnych analizach, jak i w polemikach filozoficznych. Cechowały ją ponadto równie ważne w szkole lwowsko-warszawskiej krytycyzm i ostrożność w przyjmowaniu przedwczesnych rozwiązań. Ostrożność, której tak bardzo brakowało zarówno Witkacemu, jak i członkom Koła Wiedeńskiego. W każdym razie w najbardziej radykalnej fazie jego istnienia. Kultura polska w okresie międzywojennym była pełna niecodziennych osobowości. Do tej kategorii należy Stanisław Ignacy Witkiewicz, Witkacy, artysta i filozof, który swoje zdecydowane poglądy o czytanych właśnie dziełach często bardzo dosadnie komentował na marginesach egzemplarzy tych dzieł. Otóż na marginesie jednej z prac Marii Kokoszyńskiej Witkacy napisał: Puść raz farbę na glanc, koteczko, nie staraj się zmniejszyć ich win. Przymknijmy oko na niekulturalną i zupełnie niepoprawną politycznie koteczkę i skupmy się na tym, do czego Witkacy tak namawiał swoją koleżankę po fachu. Otóż praca Kokoszyńskiej stanowiła analizę i krytykę radykalnych poglądów filozoficznych Koła Wiedeńskiego. W liście do Romana Ingardena Witkacy już nieco mniej emocjonalnie komentował. Broszurka Kokoszyńskiej o Wiedniu świetna, ale trzyma ich za gardło i nie dodusza. Maria Kokoszyńska, również Kokoszyńska-Lutman, była także osobowością niecodzienną, chociaż zupełnie innego rodzaju niż Witkacy. Jak przystało na uczennicę Kazimierza Twardowskiego, miała umiejętność jasnego i rzeczowego wyrażania myśli oraz gruntownego uzasadniania poglądów. Miała też niezwykły zmysł analityczny, który wykorzystywała zarówno we własnych analizach, jak i w polemikach filozoficznych. Cechowały ją ponadto równie ważne w szkole lwowsko-warszawskiej krytycyzm i ostrożność w przyjmowaniu przedwczesnych rozwiązań. Ostrożność, której tak bardzo brakowało zarówno Witkacemu, jak i członkom Koła Wiedeńskiego. W każdym razie w najbardziej radykalnej fazie jego istnienia. Maria Stanisława Kokoszyńska urodziła się 6 grudnia 1905 roku w Bóbrce pod Lwowem. W roku 23 rozpoczęła studia filozoficzne i jej mistrzem stał się Kazimierz Twardowski. Uczestniczyła również w wykładach Kazimierza Ajdukiewicza, Romana Ingardena, Stefana Banacha, Stanisława Róziewicza i Hugona Steinhausa. Przyjaźniła się z lwowianką Izydorą Dąmbską i warszawiakiem Alfredem Tarskim. W czasie studiów wyjechała do Cambridge, gdzie zetknęła się m.in. z Ludwigiem Wittgensteinem. Pod kierunkiem Twardowskiego napisała rozprawę doktorską, nazwy ogólne i wieloznaczne, obronioną w 1928 roku.
W roku 1930 po odejściu na emeryturę Twardowskiego i w związku z wyjazdem zagranicznym Izydory Dąmbskiej została asystentką przy seminarium filozoficznym kierowanym wówczas przez Ajdukiewicza. W 1932 roku wyszła za mąż za prawnika i dziennikarza Romana Lutmana. W roku 1934 otrzymała stypendium na wyjazd zagraniczny. Udała się najpierw do Wiednia, gdzie uczestniczyła w posiedzeniach Koła Wiedeńskiego i nawiązała znajomość m.in. z Moritzem Schlickiem, Karlem Mengerem i Kurtem Gödelem. Z Wiednia pisała piękne, długie listy do Kazimierza Twardowskiego, w których znakomicie charakteryzowała środowisko wiedeńskie i osobowości przedstawicieli koła, z którymi się stykała. O Schlicku. Sposób wykładania Schlicka dość mi się podobał. Mówi trochę niedbale, ale przejrzyście i ma poczucie humoru. Całe jego zachowanie cechuje gładkość towarzyska i dyskrecja. O Mengerze. Menger jest młody, przystojny, bardzo uprzejmy, udzielający się ludziom, ciągle strasznie zaaferowany, spieszący się, pogrążony w genialnej twórczości. Przynajmniej to ostatnie wrażenie miałby, zdaje się, ochotę robić. Mówi świetnie po angielsku, francusku, włosku. Na jego kolokwiach mówiło się oba razy we wszystkich tych językach, poza niemieckim oczywiście. Kontrastem jego jest Gödel. Cichutki, drobny, z lekko ironicznym, ledwo dostrzegalnym uśmiechem. Spokojny ogromnie, usuwający się w cień. A wszyscy się ku niemu zwracają, gdzie przyjdzie. Menger na swoich kolokwiach, o ile mogę sądzić, ciągle bacznie spogląda na niego, jakby chciał odgadnąć, co on myśli i powie. A on mówi niewiele, ale wydaje mi się, że rozumie stokroć szybciej, co się mówi, niż wszyscy inni. Słowem, wywiera wrażenie bardzo dodatnie. Z Wiednia Kokoszyńska pojechała do Paryża, gdzie wzięła udział w pierwszym Międzynarodowym Kongresie Jedności Nauki. Poznała tam bliżej m.in. Carnapa, z którym potem korespondowała. Artykuły Kokoszyńskiej ukazywały się m.in. w redagowanym przez Carnapa piśmie Erkenntnis. To głównie Kokoszyńska przekonała Carnapa o filozoficznej doniosłości wyników osiągniętych w warszawskiej Szkole Logicznej, co przyczyniło się do istotnej ewolucji w poglądach głównego nurtu Koła Wiedeńskiego. Kokoszyńska-Lutmanowa uczestniczyła również w trzech kolejnych kongresach Jedności Nauki, które miały miejsce w Kopenhadze, Paryżu i Cambridge. Lata 1936-39 i 45-47 Lutmanowie spędzili w Katowicach, gdzie Edmund był dyrektorem Instytutu Śląskiego. W czasie II wojny światowej Maria przebywała we Lwowie, gdzie była zatrudniona w biurze podatkowym. W roku 1947 uzyskała w Uniwersytecie Poznańskim habilitację na podstawie pracy Relatywizm w teorii prawdy, która ukazała się po 3 latach w wersji angielskiej w czasopiśmie Studia Philosophica. W tym samym roku wraz z mężem przeniosła się do Wrocławia na zaproszenie Henryka Melberga, który miał już tam swoją katedrę. W 1951 roku uzyskała profesurę nadzwyczajną, a w 1969 zwyczajną. W Uniwersytecie Wrocławskim odegrała zresztą wielką rolę jako jedna z pierwszych kobiet profesorów. Była najpierw dziekanem wydziału, a w latach 1955-58 prorektorem uniwersytetu. Znaczenie jej działalności dla organizacji studiów i badań logicznych we Wrocławiu jest nie do przecenienia.
Kokoszyńska przeszła na emeryturę w 1975 roku. Zmarła we Wrocławiu 30 czerwca roku 1981. Kokoszyńska zajmowała się wieloma zagadnieniami z zakresu teorii poznania, teorii prawdy i teorii znaczenia. W teorii poznania poddała głębokiej analizie spór empiryzm-aprioryzm. W sporze absolutyzm-relatywizm w teorii prawdy opowiedziała się, jak jej mistrz Twardowski, za absolutyzmem. W teorii znaczenia rozwinęła tak zwaną koncepcję dyrektywalną Ajdukiewicza, rozróżniając za pomocą wprowadzonych przez niego pojęć syntaktyczne i semantyczne ujęcie znaczenia. Przedstawiła oryginalną koncepcję analityczności. Miała też ciekawą wizję nauki. Chciała, żeby surowe reguły uznawania twierdzeń naukowych łączyć z pewnym liberalizmem w odniesieniu do precyzji pojęciowej. Uważała bowiem, po pierwsze, że ten liberalizm zapewnia badaczowi stosunkowo dużą swobodę myśli, niezbędną do tego, co się określa mianem postępu w nauce. Po drugie, takie połączenie rygoryzmu w uzasadnianiu i liberalizmu terminologicznego dawało jej zdaniem nadzieję na stępienie odwiecznego sporu między rasowymi metafizykami a radykalnymi empirystami. Pisała o tym. Porozumienie takie wymagałoby obustronnych ustępstw i tak metafizycy musieliby się wyrzec pretensji do rozstrzygania swoich zagadnień przy pomocy metod naukowych, w wypadku, kiedy wszelkie możliwe odpowiedzi na te zagadnienia są zdaniami niepotwierdzalnymi. Empirycy zaś winni się zgodzić na możliwość formułowania zdań niepotwierdzalnych w języku nauki. Naukowe prace Kokoszyńskiej dotyczyły szeroko rozumianej logiki, semiotyki i metodologii nauk. W oficjalnych wypowiedziach nie zabierała głosu w sprawach społecznych. Jej stosunek do tych spraw zdradzała jednak niekiedy w korespondencji. O pozycji kobiet w życiu małżeńskim Kokoszyńska pisała do Twardowskiego następująco. Jestem zasadniczo przeciwna, by żona brała na swoje potrzeby pieniądze od męża. Tym bardziej, jeśli chce zachować pełną niezależność w swoich decyzjach życiowych, jak rzecz się ma w moim wypadku. Szczęśliwie jej mąż w pełni akceptował tę niezależność w tak zwanym kontrakcie małżeńskim.